Kochani, to co widzicie, co jem, to jest leczo. To co wcześniej e, e, przyrządzałem. A teraz jem. Jest przepyszne. To solone i to perfekt. Mm. Chciałem pozdrowić swoją rodzinę, brata Mieczysława, Gosię, Eleonorę i Marcina i całą rodzinę. Julitę i całą rodzinę z Kocmyrzowa i z Krakowa. Pozdrawiam. Także chciałem pozdrowić moją siostrę Marysię, która zamieszkuje w Rzeczycy Księżej z całą rodziną, Jarkiem, Moniką, Natalką, Eweliną i Pawełkiem. Życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia. Ja kiedyś tam mieszkałem. Podjąłem pracę w Lubelski Węgiel Bogdanka S A w osiemdziesiątym siódmym roku. Przez głupotę mnie wywalili, któremu się nie podobało moje nazwisko czy e, moja osobowość. Wielu mnie zwolnili po dwudziestu pięciu latach pracy. I później, kochani, po trzech miesiącach mnie przyjęli z powrotem, ale na nowych warunkach. No i miałem dwa lata, przepracowałem i przyjęli i z powrotem wróciłem do stałego, to co wcześniej zacząłem. Ciągłość mam oczywiście. Bardzo dziękuję prezesowi kopalni i całej jego rodzinie i wszystkim pracownikom kopalni. Ich rodzinom życzę wszystkiego dobrego. Beknąłbym, ale wstyd mi trochę. Mówię, że bekanie to przyjmuje się. Powiem wam szczerze, że takiego lecza jak ja robię, to nikt nie zrobi. Nie ma nikogo na, na całym świecie. Ja jestem jedyny w rodzaju i robię takie. Mm. Właśnie ten, te, część tego lecza to zapasteryzuję i ktoś przy, przyjedzie, to go poczęstuje.
Ale wam powiem, że mm, przepyszne. Bym sobie mordę uparzył. Mm, mm. Morda będzie uparzona. Możecie się z tego śmiać, bo niektórzy są tacy gagatki, że się śmieją z byle kogo. I z byle z czego. Jeden drugiemu sznurówki zawiąże u butów. Wsadzi pomiędzy palców gazety, podpali. No, takie są ludzie. Mm, mm. Wyjadam ostatni chleb już. Mam jeszcze jeden, ale sobie kupię później. Uparzyłem sobie usta, rzeczywiście. Wara by mi tak o. Ale może nie. Chyba wszystkiego nie zjem. Chyba nie ma mowy. Tak się objadłem już. Na kanał filmy się nagrywają, na Facebook idą filmy. Bateria nie wytrzyma. Nie ma szans. Chciałem pozdrowić moich przyjaciół, przyjaciół z Lubelskiego Węgla Bogdanka S A Pole nad Rybie. Chciałem pozdrowić dozór, dysponenta przodowego, przodowych oraz moich przyjaciół ciężko pracujących na, na swoje rodziny. Życzę wam, kochani, zdrowia. Co ja wcinam leczo. Te, co wcześniej robiłem, a nie dokończyłem. A teraz wreszcie cukinia urosła i robię leczo. A z czego? Jest boczek, jest cebula, jest cukinia. I trochę tłuszczyku dodałem. Jest zajebisty. Przecier pomidorowy. Ale takiej to nikt nie zrobi. Nie ma szans.
Normalnie jadłbym jadł, jadłbym pękł. Czego mi się tak ciężko gryzie? No, kochani, kiedyś lubiłem cukierki jeść. No i zęby mi się wykruszyły. Wstyd mi mówić, naprawdę, ale takie to jest życie. Żeby stawić sobie nowe, to brak mi pieniędzy. Naprawdę, naprawdę mi brakuje. Jakby ktoś chciał mi pomóc, to bardzo proszę. Tylko jak ja widzę, to żadnego nie ma. Ten, kto, ten, kto ma dużo, to chciałby jeszcze więcej. I do nieskończoności. Chciałbym z wami, z muzułmanami porozmawiać, ale nie znam angielskiego. Uczę się do pisania, do transmisji, ale do rozmowy na nic. Nie, nie, coś mi nie idzie. Musiałbym sobie kupić tłumacza. Mm. Ale tak. Mm. Pycha. Mm. Upędzliłem dwa talerze. Taka dobra. Mm. Ale mi się ojadł. Uj. Pozdrawiam wszystkich. Ja jestem from Poland, Henio Bryczek, menadżer muzyki światowej. Facebook A P P. Pozdrawiam Polskę i zagranicę, życzę zdrowia. I zapraszam na YouTube do oglądania kanału.